Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę.
Cześć, witajcie. Dzisiaj z nami e, produkt zupełnie inny.
Tak.
E, jest to taśma, taśma dwustronna, taśma uniwersalna, a jest to...
Taśma trzy M V H B.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Ech, to możemy powiedzieć, znaczy...
Tak, słuchajcie, bo tutaj akurat jak e, zobaczycie właśnie też na zbliżeniu, oczywiście e, taśma trzy M V H B tape G P H sto sześćdziesiąt G F.
I teraz co to oznacza? G P to jest General Purpose, czyli uniwersalna taśma, a H po tym oznacza High Temperature, czyli odporna na wysokie temperatury. Następnie liczba sto dziesięć to by oznaczało jeden przecinek jeden milimetra, natomiast my mamy sto sześćdziesiąt, co oznacza, że mamy grubość jeden przecinek sześćdziesiąt milimetra. G, czyli ta kolejna cyfra, oznacza kolor, w naszym wypadku G oznacza grey, czyli szary, i F, czyli ostatni, to jest filmik linear, czyli foliowa. Eee, I co możemy powiedzieć na temat tej taśmy? Bo my dostaliśmy, to jest próbka.
Tak. E, oczywiście jest to próbka, żeby nikt nam nie zarzucił. Dostaliśmy tą próbkę, żeby użyć sobie ją w warsztacie, zobaczyć, jak ona e, działa, jakie jest jej zastosowanie.
Ale my te taśmy znamy. Eee, żeby nie było, to nie jest tak, robimy zupełnie, będziemy robili test tej taśmy w zastosowaniu, którego do tej pory nie wykorzystywaliśmy.
Mhm.
Eee, ja na produkcji swojego czasu, jak gdzieś tam pracowałem, to te taśmy trzy M V H B były używane do przyklejania e, szyb do stelaży e, podtynkowych do toalet e, albo do bidetów, natomiast no jak ktoś się pomylił przy przyklejaniu, no to już była szyba do zbicia niestety.
Aha. Tak, już nie było, już nie było poprawek. E, z tego, co, e, z tego, co możemy Wam też powiedzieć, mm, tutaj większość właśnie też tych elementów, do czego możemy to użyć, to już Jacek też wspomniał, ale przykładowo do em, tworzyw sztucznych, na przykład właśnie szyb, szkieł, szkła, przepraszam, e, drewna.
Dokładnie. E, ja na przykład na tą taśmę przykleiłem, bo miałem z tym bardzo duży problem, pasek LEDowy, który znacie z wcześniejszego filmu, czyli Blitzwolfa u mojej córki w pokoju, bo żadna inna taśma nie dawała rady.
A. Dwustronna też nie?
Właśnie wszystkie te dwustronne niestety i ta gotowa, która na nim była, po prostu ten pasek wiecznie odpadał. Przykleiłem na tą taśmę, e, to jest parapet z konglomeratu i, i po prostu do tego jest przyklejona taśma i słuchajcie, trzyma do tej pory i nic się z tym nie dzieje.
A.
I ja tej taśmy używam do właśnie tego typu zastosowań.
Fajne jest jeszcze to, że e, znaczy na, nakładanie tej taśmy, używanie tej taśmy też musimy uważać z tego względu, że po pierwsze nie możemy e, za bardzo używać tej e, taśmy do połączenia danych elementów poniżej dziesięciu stopni Celsjusza. Z tego względu, że właściwości wtedy tej taśmy, ona e, mm, robi się twarda.
Tak, robi się po prostu sztywna, a to jest, ja tutaj gdzieś tak ładnie yy, widziałem, że chyba gdzieś tutaj było napisane, że to jest sto procent, przepraszam.
Akrylu.
Dokładnie. To dziękuję. Gdzieś widziałem właśnie na opakowaniu, jest to sto procent akrylu, to jest taka taśma, e, ja na to mówię taśma silikonowa, dlatego że no to jest tak, ona jest taka dosyć charakterystyczna, natomiast to z silikonem nie ma jakby, ma niewiele wspólnego, natomiast jest taka no sprężysta, e, naprawdę, naprawdę fajnie działająca.
Mhm.
E, nie trzeba bardzo dużo, żeby, żeby móc jej używać, natomiast przy niskich temperaturach ona niestety sztywnieje. Producent zaleca, żeby pracować w temperaturach, jeśli pamiętam dobrze, od dziesięciu do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, żeby ją nakładać. E, no, ale czyli, że tak powiem, w takich normalnych warunkach, my tu w tej chwili mamy około czternastu stopni, więc jest wystarczająco.
Tak, też jesteśmy ciekaw, tak, też jesteśmy ciekaw, jak to będzie, jak będzie przyczepność tych dwóch materiałów. E, także wiadomo, że producent także nam podaje, że elementy, które będziemy chcieli połączyć ze sobą, najpierw jeden i drugi element musi być wyczyszczony, nie może zawierać żadnych, e, nie wiem, pyłu, e, żadnego kurzu, musi być odtłuszczony, e, żeby była łatwa przyczepność w łączeniu tych dwóch. Natomiast co bardzo jeszcze fajne jest, że jeżeli mamy do połączenia ze sobą dwa elementy, jeden element jest oczywiście płaski, nie ma żadnych zagłębień, natomiast drugi element, jeżeli jego y, strona, gdzie będziemy przyklejać taśmę, jest przykładowo chropowata, bądź ma jakieś y, wżery, to, to jeżeli nałożymy tą taśmę, to ona bardzo fajnie układa nam się właśnie w tych wszystkich nierównościach.
Wżery, nierówności. I naprawdę fajnie to działa. Z ciekawostek mogę Wam powiedzieć, że e, właśnie do nakładania tej taśmy, przed aplikacją tej taśmy na stelaż malowany proszkowo, e, był nakładany e, po prostu specjalny lakier, natomiast szyba rzeczywiście była czyszczona mieszanką pół na pół e, alkoholu izopropylowego z wodą demineralizowaną.
A, no to pięknie.
I tak to, e, że tak powiem, e, tak to mniej więcej e, wyglądało. Myślę, że jeśli chodzi o parametry, to tyle. Zaraz Wam pokażemy. Nie wiem, czy będziemy robić takie klasyczne zbliżenie, czy po prostu rozpakujemy tą taśmę już przy, przy, przed samusieńką prezentacją.
Tak, możemy... Tak, przed samusieńką prezentacją my przygotujemy sobie elementy e, i zaraz do Was wracamy. Słuchajcie, no to co, to mamy naszą taśmę. Oczywiście nie pokazywaliśmy Wam unboxingu, bo praktycznie no nie ma czego.
Zbliżenia.
Oczywiście po wyciągnięciu taśma jest zapakowana w folię.
I teraz uwaga, z własnego doświadczenia wam powiem, że radzę ją wam w tą folię włożyć z powrotem, bo do tych brzegów lepi się wszystko.
Tak, bo właśnie i to jest, tu już pojawia się problem nawet z, z jej wyciągnięciem. Słuchajcie, na pierwszy rzut pójdzie standardowa nasza e, płytka pokryta farbą proszkową. Przylepi, przykleimy do niej dwa kawałeczki. O, gdzieś tu może, o może tak, u góry, e, u góry i na dole. Przyczepimy i zobaczymy, czy uda nam się przyczepić do... O, odpadł kawałeczek farby, <laughs> ale to okej.
Tak, brzegi nie wiem dlaczego odchodzą, chyba było źle, była źle przygotowana powierzchnia.
Okay. Ka- tak, ona, ona jest tutaj, zobaczcie, pokażę wam. Ona na przykład jest bardzo giętka i oczywiście wraca do swojego pierwotnego stanu.
No i rzeczywiście jest szara, ja używałem do tej pory przezroczystej.
Słuchajcie, no nie wiadomo, no nie będziemy nakładać e, po całej długości naszą taśmę. Utniemy sobie po prostu dwa małe kawałeczki. Nie wiem, może to będzie centymetr. Oj, przepraszam was bardzo. Oczywiście spadło. No jakby inaczej. I nakładamy jeden kawałek.
Na szczęście spa- spadło na kanapkę z masełkiem.
<laughs>
Czyli tym w naszym wypadku taśmą ochronną do, do dołu.
Tak, to... O, a tutaj przyczepiło się do nożyczek. Co, nakładamy drugi kawałek. Przyklejamy. I co? I od...
I teraz zaczyna się największy problem.
Tak, teraz będzie największy problem. O.
No to o tym też musicie wiedzieć, że niestety, ale dosyć ciężko odkleja się te foliki.
Tak, bardzo ciężko z tego względu, że odchodzi nam od razu ee, część przyklejona. Ok, no to co?
Tak jest.
To mamy. Może przyklejemy ją tak na boku?
Dociskamy. Nie musimy używać jakiejś bardzo wielkiej siły. Nie jest to y, jakiś bardzo ciężki element, ale jak widzicie trzyma się na tych dwóch kawałeczkach.
Nie. Tak.
Natomiast myślę, że odrobinę zmienimy gabaryt, co Romku?
Tak, zmienimy gabaryt. Słuchajcie, e, postanowiliśmy przyczepić sobie oto taką dużą płytkę. Zobaczymy, czy e, taka ceramika e, z taśmą uda nam się ją przykleić do tej płyty.
I czy nie spadnie?
Tutaj, tak, i czy nie spadnie. Tutaj może utniemy sobie troszeczkę dłuższe kawałki i spróbujemy je dać na właśnie tych elementach łączonych, jak tutaj widzicie, aby Wam także pokazać, że ta taśma do, ukształtowuje się na tych wszystkich elementach łączonych.
O, udało się.
I powiedzmy, że żeby nie przesadzać z ilością, to damy cztery rogi i środeczek.
No. Tak. Cztery, damy cztery rogi i jedną na środek. Jak widzicie, nie wiem, Jacek, czy to się uda pokazać. Elementy, które tutaj są załamane. Jest tutaj lekka, lekkie, e, lekka górka. I piąty element na sam środek. No i tutaj jest troszeczkę więcej odklejania.
Dobra. Odkleiliśmy.
Tak, odkleiliśmy, mamy pięć elementów. Słuchajcie, teraz, żeby nie było, damy ją w powietrzu. Nie wiem, mam nadzieję, że będzie równo.
Mamy ją zamiar za chwilę odkleić, więc
Tak.
zobaczyć, czy
Słuchajcie, taśma trzyma. Teraz najlepsze będzie to, że tak jak Jacek wspomniał, pozwolicie, że ja w międzyczasie schowam taśmę. Jak mi się uda oczywiście. O, udało się.
taśmę starajcie się trzymać. Ja w te wszystkie kawałki, bo to wiadomo, że woreczki to porwiecie za chwilę w warsztacie. E, przywijam w papier e, do pieczenia.
Tak, to jest taki e, pergaminowy papier, który możecie zakupić wszędzie. On jest bardzo fajny, śliski, e, więc też będzie łatwo Wam później e, tą taśmę rozpakowywać. E, no i co, słuchajcie, te dwa nasze elementy się trzymają. E,
Może zróbmy w ten sposób. Wyciągnij z uchwytu i daj zamontowanymi elementami do dołu, żeby zobaczyć, czy nam odpadną.
e, wiecie co? To chcieliśmy, chcemy zrobić coś takiego, że rozłożymy sobie taki kocyk, może nad stołem, że jak...
<laughs> Kocyk.
Ręcznik, okej, no, ręcznik, że w razie czego jakby nam się oderwało.
W takim typowym męskim kolorze.
No i co? I pierwsze, słuchajcie, pierwsze testy.
Słuchajcie, powierzchnia została umyta i odtłuszczona. Nic więcej nie było robione. Nie było stosowane żadnych lakierów, żadnych innych historii. Ba, wybraliśmy najbardziej, że tak powiem, ubrudzoną płytę, e, jaką mieliśmy, jakiś tam odpad, żeby e, to też nie była taka idealna nowiszeńka płytka prosto z, ze stolarni, tak? Po cięciu.
Zgadza się.
Słuchajcie, e, oczywiście dbamy o bezpieczeństwo. Założyłem rękawice. Mamy, wzięliśmy jakąś naszą e, blaszkę, blachę, kawałek blachy, ponieważ nie mamy takiego małego łoma, łomu.
No, no, śrubokręt nie jest narzędziem do wykonywania takich prac.
I co? Tak, e, to co? Słuchajcie, zaczniemy od e, naszej blaszki. Pamiętamy, że ona przyklejona jest na z tej i z tej strony. Więc spróbujemy. O, widzicie? I to jest to. Taśma jest nienaruszona, natomiast na elemencie właśnie proszkowym ee, także nie ma śladu. Po prostu ee,
No, do malowania proszkowego trzyma tak sobie.
tak, możemy, możemy to oderwać poprzez właśnie w, włożenie cienkiej blaszki i oderwanie. Na pewno też inne.
No ale tak, tak sobie w sensie i tak dużo mocniej niż wszystkie inne taśmy.
Oczywiście, jak najbardziej. No to co? No to próbujemy ten największy nasz element. Może nam się uda, uda z której strony w ogóle podważyć. O, tu widzicie?
Generalnie właśnie tak mniej więcej wygląda trzymalność tej taśmy. I to mam nadzieję, że uda nam się pokazać z bliska.
Tak. Widzicie? O, oczywiście blacha się wykrzywiła.
A żeby nie było, to to jest blacha konstrukcyjna, której się używa do montażu drzwi i okien w miejscach, że tak powiem, narażonych na duże siły, tak?
Więc y, jeżeli chodzi o odrywanie, odrywanie danego elementu, widzicie, taśma w, pewne, y, w dwóch kawałkach została na y, elemencie przyczepionym. Także jak widzicie, duże kawałki praktycznie całej płaszczyzny taśmy zostały oderwane od naszej płyty. I co? No, ja sądzę, że taśma tak czy inaczej wytrzymała, tym bardziej, że
Że od przyklejenia minęło kilka minut, tak? A ona...
tak, kilka minut, tym bardziej, że na początku widzieliśmy, płyta była odwrócona do stołu i oczywiście z dużą siłą trząsłem, aby ona odpadła, więc tutaj nie musimy się bać, że jeżeli byśmy przykleili dany jakiś duży element jeszcze większy do ściany, dalibyśmy jeszcze po kilka kawałków, no to nam nie odpadnie. Słuchajcie, to co jeszcze wyczytaliśmy z instrukcji, którą otrzymaliśmy razem z taśmą. E, tak jak widzieliście na materiale, taśma, połączenie ją z materiałem, który jest pomalowany proszkowo, trzyma słabo. Natomiast jeżeli chodzi o właśnie połączenie ceramiki, łączenia drewna, łączenia e, przykładowo szyb bądź stelaży, e, oczywiście nie będzie najmniejszego problemu. Tutaj, żeby oderwać tą płytkę, sami zauważyliście, że e, tak, poszło razem z okleiną, co naprawdę wymaga też e, dużej przyczepności.
Poszło razem z okleiną. Teraz uwaga.
Słuchajcie, no właśnie, przykleiliśmy nasz metal, który, e, którym odrywaliśmy.
No ale no to widzieliście na jakiej zasadzie.
Tak, ale to jest na jednym małym kawałku, nie? Więc... Yy...
No płyta trochę waży. Jakby się ktoś pytał, e, czy ta taśma jest dobra i czy się nadaje do czegokolwiek, to się nadaje e, generalnie do bardzo wielu zastosowań.
Tak, yy, także yy, ją możemy zastosować jako yy, taki uszczelniacz. Yy, przykładowo do kanalizacji, do rur takich kanalizacyjnych możemy ją zamontować. Ona oczywiście nie będzie nam przepuszczała yy, wody.
Jest odporna na wilgoć, jest odporna na wysokie temperatury, można stosować wewnątrz, na zewnątrz. I rzeczywiście my w wielu rozwiązaniach to wykorzystywaliśmy już do tej pory. Generalnie cała seria tych taśm V H B jest bardzo fajna. Tutaj gdybyśmy e, rzeczywiście docisnęli mocniej tą płytkę.
Tak, i zostawili naprawdę na kilka e, godzin, że wyszlibyśmy e, z warsztatu i wrócili przykładowo za cztery godziny, e, bądź tam nawet dwie. E, Ciężej by było oderwać ten element z tego względu, że pozostawiliśmy, pozostawilibyśmy te elementy do dłuższego związania się.
Tak jest, ona rzeczywiście fajnie pracuje. Ja złego słowa bym na to nie powiedział. Śmiałem się, że tak powiem, jak dostawaliśmy tą próbkę, że produkt znamy, ale generalnie bardzo chętnie go wykorzystamy. No i postanowiliśmy teraz otworzyć, bo mamy akurat taką potrzebę. A przy okazji pokazać Wam, bo rozwiązanie jest naprawdę warte uwagi. Nie są to jakieś bardzo tanie taśmy. Sporo rzeczy generalnie na to, na, na to się robi. Taśmy są fajne, możemy je śmiało polecić i myślę, że tutaj dłużej się e, nie będziemy rozgadywać. E, myślę, że warto mieć taką w każdym warsztacie, a tymczasem my co?
Zapraszamy Was na Facebooka, Instagrama i Twittera.
Oraz na wszystkie nasze grupy, linki do wszystkiego macie pod materiałem. Na live'y, które są co niedzielę o dwudziestej, vlogi, które wpadają z Partyzanta w środku tygodnia oraz na nasz drugi kanał. A my tymczasem kończymy. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.
Cześć!